Witam serdecznie. Dzisiaj gościmy w Szkole Podstawowej numer osiem Małgorzatę Glinkę, zawodniczkę, która klasy światowej dwieście osiemdziesiąt sześć razy w reprezentacji Polski, dwukrotna mistrzyni Europy, najlepsza zawodniczka Europy. Wiele, wiele wyróżnień, jeżeli chodzi o różne imprezy światowe, europejskie i w Polsce. Pani Małgosiu, ja bym tak chciał zadać pytanie, jak w ogóle pani trafiła do siatkówki?
O, y, no trafiłam poprzez szkołę właśnie taką podstawową, jak w jakiej dzisiaj gościłam. E, miałam szczęście, że była klasa sportowa o profilu siatkarskim i tak się moja zaczęła przygoda.
Która trwała bardzo dużo. Krótko pani grała w Polsce, oczywiście szybko pani karierę zrobiła w Europie. Pierwszym takim klubem zagranicznym był klub?
E, Vicenza, mm, we Włoszech.
I z tego co wiem, jest pani w ogóle zakochana we Włoszech, czy to jest prawda?
No tak, oczywiście, no jak nie być zakochana we Włoszech? To jest piękny kraj, fajni ludzie, pyszne jedzenie, e, góry, morze, <laughs> więc y, mm, liga najlepsza na świecie y, siatkówki. No dla mnie to było mm, wielkie przeżycie.
W ilu krajach jeszcze pani grała po Włoszech?
Jeszcze była Francja, Turcja yy, i Hiszpania.
I później powrót do Polski. Yy, I w Polsce, jak pani ocenia po tych występach właśnie w lidze, szczególnie tureckiej, tam pani, z tego co wiem, odniosła podwójne zwycięstwo, ze względu, bo pani tam powróciła do, do gry po urodzeniu Michelle. czterdzieści siedem zwycięstw bez porażki i zdobyła pani w lidze tureckiej z drużyną turecką. Co pani zdobyła?
No, Mistrzostwo Turcji, Puchar Turcji i Ligę Mistrzów.
Ligę Mistrzów. Wspaniały wynik. Powrót do Polski, Chemik Police. Jak pani tak w jednym zdaniu porównuje te ligi zagraniczne do Ligi Polskiej?
Zagraniczne to może nie, tylko po prostu każdy kraj to był inny poziom, inne, inne treningi, inna mentalność. Ale oczywiście jak wróciłam z Vakif Banku z Turcji, to dla mnie to był bardzo duży przeskok, żeby pojechać do Chemika Police. No mamy jednak, jeszcze mamy tą mentalność trochę jeszcze zachwianą, profesjonalizmu i mm, no ciężko mi było na samym początku, ale wygrałyśmy, miałyśmy cele. Oczywiście na arenie europejskiej nie dałyśmy rady, co, co, co było dużym takim zaskoczeniem, ale wygrałam te Mistrzostwo Polski, którego mi brakowało.
Ubarwiła pani tę Ligę Polską, bo jednak taka zawodniczka jak Małgorzata Glinka, no to wielka postać polskiej siatkówki. Yy, dziękujemy pani Małgorzato za wszystko, co pani zrobiła dla siatkówki, nie tylko polskiej, europejskiej i światowej. Jest pani Na, mi się wydaje, jedyną Polką taką, gdzie y, tak świetnie pani sobie poradziła w tylu klubach zagranicznych. Co by pani chciała powiedzieć właśnie tym młodym, bo dzisiaj było spotkanie, tym młodym adeptkom, które zaczynają przygodę z siatkówką?
<clears throat> Przede wszystkim, żeby czerpały radość z tego, co robią. Życzę im, żeby się zakochały w tym sporcie i życzę super zabawy i zaangażowania.
Super. Mam ostatnie pytanie. Czy pani jeszcze wzmocni polską reprezentację y, Polski?
Nie, przepraszam. Nie, nie wzmocnię, dziękuję. Naprawdę starałam się tyle lat, żeby wzmocnić. Teraz wzmacniam inne stowarzyszenia. <laughs>
I za to, Małgosiu, kończąc, dziękujemy ci za wszystko. Szkoda, że ta przygoda tak trwała krótko dla nas, ale, ale podziwialiśmy cię na parkietach. Wielki szacun dla ciebie. Dziękuję za to, że dzisiaj przyszłaś do szkoły podstawowej numer osiem. No i życzę ci przede wszystkim wszystkiego naj, naj, naj tutaj od nas. Dziękujemy.